Siemanko. 16. Nawet po 16. Środa. Jak tam u was pogoda jest? Tutaj o bazie kotki, ale zimno. Wieje, deszcz padał. Te siedzą koki. Się ganiają na jaja. Odkleiłem już tego falowego. I się nauczył. Tydzień sklejenia skrzydła i <laughs> już wie, gdzie półeczka jest. Ja z roboty wróciłem po 15. Tak jak zawsze mówię, w środy mam tyle roboty w robocie, że normalnie mózg mi siada. Mózg mi siada. O, celebrytka. Jej zabrałem, podłożyłem pod inne. <coughs> Zaraz pójdę im dać jeść. Masakra, zimno. Wszystko pootwierać, nakarmić. Te się jeszcze parzą. Nie wiem, zobaczcie jakie. Nie wiem, czy on ją tak dziobie. One po tych siatkach tu się trzepią, boby. Chyba nie lubię takich gołębi, to macie trochę drobnego. O, wszystko rozwalają. A będą siedziały tu. Nie umiem się sparzyć, to miesiąc będą siedziały. Się sparzą. O, te już się też parzą. Te pozamykałem, bo przecież ta jajka zniosła, ale stary samiec wygonił. Normalnie nie chce mi się nic mówić na ten temat, bo jedzenia jeszcze nie zjadły. Tu dwa młode, tu dwa młode. Tu się wylęgły dwa młode. Tam zaobrączkowałem i tu widzę, że się wylęgło coś. Dobra. Te niech siedzą. Tryple. Jedzenie mają, sypnę tym. Wszystko pospisywane, tylko Tylko jeszcze te muszę pospisywać, nie wiem, może dzisiaj się za to wezmę. Macie. Tryple. Czekajcie, zobaczymy, co tu jest. Tu coś było, o, jakieś żyją. Tu był chyba młody jakiś. O, już leży. Trup. Trupek, no wywaliły, no a ja. To są właśnie. Tu były jakieś dwa młode. A tu są dwie mewki. Po celebrytce. O. Fajne. Ładne będą na białych plecach. 30 sztuk chyba zaobrączkowałem. Ten też taki bez kuperka. Poobrączkowane. Tam było chyba jedno czy ileś jajek, nie wiem. Ja tam mówię teraz o <laughs> bonus. Inaczej tego nazwać się nie da. Bonusy. Tutaj nie wiem. W dupie z nimi. Widzicie małe trupy. Wylęgło. Nie ma. No, dajmy jeść tamtym. Na górze jest tego dużo, więc będzie dużo. Młodych nie ma co przeżywać. <coughs> Ja pierdzielę, jakieś przesilenie wiosenne się u mnie dzieje, bo nie wiem, źle się czuję, w ogóle mnie nie, te gołębie to mnie nie cieszą ani masakra jakaś. Ale tu zimno. Dobra, macie? I tu coś się kluje. Tu dwa wajśwance. Też poobrączkowane. Jakieś wajśwance.
Tu wajszwan z czymś tam, nie wiem, jedno takie małe, a żałobnika tu podłożyłem. Takiego malutkiego. Bo był mniejszy. Ale nachlany. A wajszwanca pod żałobnika chyba jakoś tak to było. Wszystko siedzi, zobaczcie jakie. To nie jest sezon na... Obrączka mu się zsunęła z nogi. Temu nie. Ale temu tak. Obrączka za kolano. Czekajcie. O, już ma dobrze. Kubki brudno, nie mam czasu tam. To nie jest czas jeszcze na... Nie jest czas na lęgi. Tu jestem ciekaw, co to wyjdzie. O, wajszwance. Tu chyba jakiś nakrapiany, czy siwa, czy cholera wie. Jest tego badziewia bonusów. O, tu pojedyncze. <coughs> Ale dużo trupków. O, tu się coś wylęgło. Może pocztowe. Ale tu na pewno coś było jeszcze popasiatych. Pokażcie. O, żyją nawet. Ale zobaczcie, jeden pasiate, pasiate. Ale dzisiaj po serce znalazłem bobka takiego greniatego, to coś doparzyło. To też go od razu w łeb. Ja nie będę tego trzymał, bo to szkoda sensu. No, pocztowe. Jest tego pełno. Tu srebrniaki jakieś. O, też by... Gdzie to się przecież nie nadaje, to nie jest ten czas. Wszystko to małe. Tu coś się lingło. Tu było coś jeszcze. Żałobne. Żałobne kapciate. O, brączka ma dobrą. To będzie fajne, bo chyba wylot w ramce. Duże kapcie będzie miał. Ale słomy tu naniosły.
Drugie jaja się tam siedzą. Nie wiem, co wam tu poopowiadać. Co mam poopowiadać? Zobaczcie, jakie małe się lęgną. Tak zimno. <laughs> To już nie przeżyje, to mniejsze. Ale w dupie. Jedno nie przeżyje, drugie przeżyje. Tu są jakieś jedno mniejsze, drugie większe. Jedno bez sztołsa, drugie ze sztołsem albo wylot. Blauwinderkę tu gdzieś podłożyłem, a pod żałobne. No niech pojedzą. Nic się u mnie nie dzieje. <coughs> Pracy w pracy bardzo dużo. Normalnie aż mi się nie chce opowiadać, żygać się tą pracą chce. Tutaj też się parzą, żyją. Jeszcze jedną parę muszę zamknąć w półkę, bo to chyba jeszcze jedna para półki nie ma. Masakra jakaś. Ale ja je zmuszę do tego. I te muszę przejrzeć. Tego trupa rzucę psom. A, jeszcze tamtym. Musimy tamte nakarmić. Głodomory. Już idziemy. Nie ma czasu kiedy nagrać. Pogoda fajna. <laughs> Zimno ja. Masz kajtek. Pisklaka. W naturze się nic nie marnuje. Tu pootwierane, w dupie mam jakieś. Po mewkach się chyba coś wylęgło. Po tym czerwonym, nie wiem. Ja jeszcze zamykam tak na dzień, żeby się sparzyły. Dobra, i teraz możemy te otworzyć. Muszę półkę sobie objąć. Jazda. Jeszcze nie czas na młode. Mewki się już ganiają na drugie jaja, te króciutkie. Może się coś jeszcze powylęgało, nie wiem. Nawet nie patrzę. O, mewka chyba jajko. O, zniosły dwa jajka tam się. No. Sobie zniosła dwa jajeczka. A, tam będzie ciepło to. Teraz to nawet nie rosną te młode. Tak jak powinny. Jest tego, ale to...
Wszystko jest, tylko nie powinno ich tu być. <coughs> Nie ta pora roku. Zamykamy to badziewie. O. A wiedeńskie myślą, że je będę tu karmił. Ale niestety. Tu dwa jajka włożyłem od wiedeńskich pod ziarno. No bo zniosły przy gritowniku, ale to wiecie. Muszę tam jedną parę tu jeszcze zamknąć i masakra. I te muszą te parki tu sobie posiedzieć, bo już ten kurwa gnojek, co tam siedzi na dole, o, wylęgło mu się. To wszystkie półki w całym rzędzie. Aż się nie chce gadać człowiekowi. Same nerwy. Dobra, taki krótki film, nie wiem co wam tu. Jeden rząd obrączek już poszedł. Tam nie wiem, 30 sztuk było. 20 parę, no około 30, ja tego nie liczę tam. Szkoda to liczyć. No, zobaczcie, jak się parzą. Ryple. Dobra, muszę tu pospisywać. Więc widzicie, zimno. Zimno, cimno. Deszczyk padał, ponura pogoda, chmury. <coughs> Nie za dobrze. Dobra, w weekend będzie ciepło, to wam coś nagram. Nie wiem, co wam tu poopowiadać. Nie mam pojęcia. Na razie. Trzymajcie się wszyscy ciepło. No, strajk rolników dzisiaj. Na co one się tam patrzą? Ptoszki śpiewają. No głodne, by musicie zjeść wszystko. Dopiero dostaniecie je. Dobra, taki film nudny. No bo jak to inaczej nazwać? Na razie, trzymajcie się.